Chcemy Wam pokazać nasz sposób na szybkie złowienie karpia. Nasz sposób, który przerabiamy latami i okazuje się bardzo skuteczny. Opowiemy Wam o zaletach i wadach dużej, ciężkiej metody karpiowej, która dała nam o wiele więcej ryb niż klasyczne zestawy karpiowe, które używaliśmy cały poprzedni rok. W tym odcinku nie zabraknie ryb, ciekawostek i dobrego humoru.
Rybka sobie odpoczywa tam.
<laughs> My też musimy.
My też musimy odpocząć. Zdrówko. Za pierwszą rybkę.
Uhu.
Uuu.
Siemaneczko, jak możecie zobaczyć, właśnie rozkładam namiot. Pogoda jest mało pewna, za chwilę może spać deszcz. A w tym filmie będę Wam pokazywał wraz z Kamilem, jak szybko i skutecznie dobrać się do rybek. Oglądajcie!
Cześć Wam wszystkim, witamy Was właśnie na kolejnym odcinku i tak jak Michał wspomniał wcześniej, będziemy chcieli Wam pokazać, jak to my się dobieramy do ryb. Ale najpierw musimy przygotować nasz obóz, mimo tego, że moje wędki już są zarzucone, bo przyjechałem parę minut wcześniej i skorzystałem z chwili. Naszym tematem przewodnim dzisiejszego odcinka jest to, że chcemy Wam pokazać, jak łowimy, jak się przygotowujemy do łowienia karpi. Zaczynamy od drobnych frakcji peletów dwumilimetrowych, dużych karpiowych metod z haczykami o rozmiarze sześć, osiem, nawet dziesięć od, na początku, z tego względu, żeby sprawdzić, czy ten zestaw prawidłowo się układa gdzieś tam w wodzie i czy ryby są zainteresowane tą naszą przynętą. Zaczniemy od drobnych frakcji. Jeśli wejdą jakieś leszcze, karasie, to wtedy przejdziemy w grubszą frakcję. I tak jak Wam mówiłem, przejdziemy w grubszą frakcję, czyli dziesięć kilo kulek większego kalibru. A taka paczka kosztuje dwieście złotych. Ja wiem, dużo, mało. Michał, dużo czy mało?
Taka raczej normalna cena, bym powiedział.
No to elegancko.
Nic więcej, nic mniej.
Do tego gruby pelet. Naprawdę bardzo gruby pelet. I kolejna porcja kulek. Michał ma dwa takie opakowania już zadipowanych.
Więc będzie czym sypać i czym nęcić, byle żeby weszły na początku drobne ryby. Niech wejdzie leszcz, niech wejdzie karaś, a wtedy dowalimy z grubej rury. Bo jeśli...
Albo wielka wzdręga.
No na przykład, bo...
Taką półmetrową. No, ty albo liny.
<laughs> Jakie marzenia. Liny mogą wejść, bo są też tutaj liny, więc liny też nie zaszkodzą. I teraz przejdziemy do etapu, kiedy pokażę Wam, jak zakładam tą małą przynętę na tą dużą metodę, ale będzie na razie niewielki hak, bo o rozmiarze sześć. Jeśli wejdzie jakiś leszcz, wejdzie jakiś karaś, to wtedy będę wiedział, że moje stanowisko, moja miejscówka, to mój punkt na tej wodzie, w którym będę wędkował, będę donęcał co jakiś czas, sprawdza się. Podrzucę większe kuleczki, podrzucę grubszy pelet, zanęcę grubymi kulkami i będę czekał na jakąś większą rybę.
W tym roku podchodzimy nietuzinkowo, bo łowimy na metody. Tak jak Kamil wspomniał, namawiał, namawiał i namówił. Dlatego ja rozrabiam pelet dwumilimetrowy. Jak możecie zobaczyć, jest troszeczkę grubsza frakcja w postaci sześciomilimetrowego peletu. <laughs> Z tej ekscytacji zaczynam się już jąkać. On robi nam tutaj jako ta grubsza frakcja, że jak ta drobnica rozwali nam ten dwumilimetrowy, to gdzieś jakieś pojedyncze kawałki większego zostają. Do tego, żeby nam coś smużyło, dodajemy z Feather Bitesa Carp Competition taki method mix i jeszcze będę chciał dodać ich nowość, tą Dynamite Corn bodajże. Tak, dokładnie, pamiętałem. I będziemy próbowali coś zrobić w tej wodzie, zamieszanie i branie.
Tak jak wspominałem, na początek niewielki hak o rozmiarze sześć. Z plecionki tutaj jest kawałek tej, tego przyponu. Łącznik do szybkiej wymiany, żebym mógł za każdym razem zmieniać na większy hak, mniejszy, w zależności od danej sytuacji. Metoda pięćdziesięciogramowa. Nabijamy nasz podajnik. Pamiętajcie, żeby kulkę zawsze zasypać, nie trzeba tego peletu nie wiadomo ile dawać. Najważniejsze, żeby był dobrze namoczony, nie przemoczony. I tak to powinno wyglądać. Zarzucamy, jeśli ryba weźmie dość szybko, to znaczy, że z zestawem jest wszystko w porządku, nie trzeba się już wycieniać, a możemy powoli, powoli za każdym razem dawać większy haczyk i większą przynętę, aby pozbyć się tych mniejszych ryb, a zacząć odławiać te coraz większe. Podawanie często zestawu w jedno miejsce spowoduje, że tego peletu tam będzie coraz więcej, ale ja poproszę Michała, żeby mi wywiózł zestaw, nie teraz, ale za którymś razem z większą ilością frakcji. Wtedy będę miał to miejsce zanęcone dość sporo i będę podrzucał sobie, bo łowię na pięćdziesiątym metrze.
Tak jak Wam mówiłem, i zobaczcie, kulka o rozmiarze dziesięć milimetrów, haczyk o rozmiarze sześć i bardzo szybko trafiła mi się ryba. Wiem teraz, że mój zestaw odpowiednio jest tam ułożony. Wszystko ze sobą dobrze gra, bo to są pop-upki, waftersy. Muszą się unosić i muszą prowokować rybę do brania. Wszystko działa. I zmieniamy teraz haczyk na większy, dajemy większą kulkę, zostawiamy w tym samym miejscu, czekamy na większą rybę. Co się zmieniło w moim zestawie? Zmieniła się wielkość kulki, zmienił się haczyk na większy, reszta zostaje tak jak było. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Jeśli na kulkę piętnastkę będą regularnie wpadały ryby i dość często, zwiększę na osiemnastkę. Jeśli będą wpadały rzadko, ale nie będą to duże ryby, to będę dalej trzymał się tej kulki. No w końcu podejdzie i większa, tylko będzie trzeba ją zwabić w to miejsce. Brały nam drobniejsze ryby, jak widzieliście wcześniej. Założyliśmy już grubsze przynęty w rozmiarze od szesnaście, osiemnaście, nawet po dwadzieścia. No i długo nie czekając z samego rogu, dokładnie tam o, Michał miał wywiezione pod samą trzcinę. Może z pół godziny, godzinka. Niewielka rolka, ale wychodzi na to, że ryba będzie dość spora.
Michał również łowi na ciężkie, duże metody karpiowe. I jemu wpada pierwsza większa ryba. Zapewne dlatego, że łowi w głębszej części zbiornika. Ja się uparłem na tą płytką.
Mam włożone tu, no poleci, niech sobie odpocznie chwilę. No, masz rację. Tam jak się pokazała, to rzeczywiście taka rybka była. Rzeczywiście. Czy to się nagrywa?
Tak.
Tam pokazuję, no taka rybka, będzie taka rybka. Mhm, tak.
Puch, taka rybka, puch, puch, ciach. Tym go. Kcz, kcz, kcz.
Ojej.
Rybka sobie odpoczywa tam.
<laughs> My też musimy.
My też musimy odpocząć. Zdrówko. Za pierwszą rybkę.
Uhu.
Uuu. dwanaście będzie, bo jest dwanaście siedem i jedenaście dziewięćset siedemdziesiąt.
I przed Wami zestaw, na który Michał wyciągnął tego karpia, jedenaście i pół kilo. W końcu nasz bałagan został posprzątany. Zobaczcie, ile tutaj jest jeszcze miejsca. Można sobie wejść, nie trzeba się schylać. Można sobie usiąść przy stole i nawet coś zjeść. Dzisiaj coś zdrowego na początek. Jak możecie zobaczyć, leszcze nie dają spokoju. Nawet na kulki piętnastki. O, uciekł. Jednak większe ryby przestały całkowicie brać, odkąd pojawiło się słońce. Miałem dwie spinki jakiejś większej ryby. Michał wyciągnął, jak widzieliście, karpia fajnego. No i wszystko stoi na chwilę obecną. Ale wcale nam to nie przeszkadza, z tego względu, że tak musi być. Nawet te leszcze tak nie biorą jakoś zażarcie strasznie, bo trzeba czekać co najmniej dwie godziny na branie tego leszcza, gdzie przynęta nie jest taka wielka. I myślę, że jakbym dał tu jeszcze większą przynętę, to w ogóle bym nie miał żadnego brania do wieczora. I zapewne wieczorem, jak się ochłodzi, wejdą większe ryby. Ale zobaczycie to wszystko już niebawem.
Tak jak sądziłem, w nocy na płytszą część zbiornika podeszły ryby. Udaje mi się złowić karpia dziewięć i pół kilo. Nie zmieniłem przynęty i do końca trzymałem kulkę o rozmiarze piętnaście. Byłem cierpliwy i przerzucałem leszcze, które przeszkadzały co jakiś czas. Ryba wraca szybko do wody, a ja zarzucam ponownie zestaw i czekamy na kolejne brania.
Stacja zasilania już rozłożona, można czerpać energię. Znaczy to jest panel, a stacja jest z tyłu w cieniu, żeby się nie grzała. Tak to wygląda z drugiej strony. Podłączyłem już powerbank. Stacja ma nawet wyjścia dwa razy po dwieście dwadzieścia watów, więc można podłączyć coś mocniejszego, ale z tego co Testowałem, na jednym wyjściu jest trzysta, a jak podzieli się na dwa wyjścia, to jest po sto pięćdziesiąt watów, więc nic mocniejszego niż trzysta watów nie pociągnie. A my z Michałem już powoli się ogarniamy. Nocka była dość chłodna, ja już zestawy przewiozłem, a Michał się właśnie szykuje, bo będzie pił sobie kawę.
Wiążę sobie nowe przypony <clears throat> z większymi hakami. Większymi. Dla niektórych jedynka to jest mały. Obecnie zakładam rozmiar czwóreczkę kloła. Z tego względu, że pierwszy dzień był testowy, chcieliśmy zobaczyć, gdzie ryby stoją, gdzie żerują i tak dalej. I mamy miejsce już wytypowane, dlatego wchodzi grubszy kaliber. Zakładam większe haki z tego względu, żeby mieć większą pewność, ponieważ Kamilowi w nocy rybki, w sumie jedna, spadła z haka. Był zdecydowanie ten hak mniejszy od tego, który zakładam, a chciałbym mieć tą pewność. I zobaczcie, ten przypon, który robię, jest niczym nieskomplikowany, prócz tej, jedno, tej jednej rurki termokurczliwej do pozycjonowania przyponu. Nigdzie indziej nie będę dodawał żadnych robaczków, dociążników, pasty i tak dalej. Robię tutaj węzeł bez węzła, na końcu robię oczko, żeby dowiązać do metody i to jest naprawdę wszystko. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. I tak wygląda gotowy przypon, które w tym roku bardzo dobrze się sprawdzają. Zestaw już prawie gotowy, jeszcze tylko haczyk uzbroić w kuleczkę, w podajnik nabić pelet i do wody.
Kolejna ryba w naszym asortymencie, ale nie wydaje się, żeby to było coś dużego, chociaż branie było bardzo szybko. A tutaj jeszcze nasz wczorajszy dorobek pływa, sumik karłowaty. I to taki spory. Zobaczcie, jakie bydle. I taki piękny leszczyk.
Szybka wywózka, szybkie branie, czyli wiadomo, rybki tam są, dajemy grubszy kaliber.
W zaczepie trzymasz jedno i drugie, masz w zaczepie?
No,
Ale ryba jest. No bo się tu rzuciła, jak ją ciągnął.
coś tak za luźno idzie. Nie wiem, czy ta ryba jeszcze tam jest,
Ale potem tylko zestaw ten ciągniesz czyjś.
ale czyjś zestaw tutaj jest, bo to nie mój.
Jest, to nie twój na pewno. A ryba też jest?
No, jeden mój zestaw, drugi mój zestaw i tutaj jest coś dziwnego.
Ale to, to jest yy, z zawodów, bo nawet nie jest ani trochę rdzy na niczym.
Ściągaj, nie gadaj.
A czekaj, bo to nie jest takie proste.
No nie wiem właśnie.
Tyle z ryby zostało, ale z tego względu, że był zaczep, a były tutaj zawody Carp Wars i to jest świeżutki zestaw. Zobaczcie, nawet nie jest tutaj nic zardzewiałe, jeśli chodzi o elementy metalowe, więc to z kilku dni.
Kurde, tam się gdzieś zaczepiło.
No, to się przyda, tak.
Ty.
Najlepsze z tego wszystkiego jest to, że wyciągnęliśmy tamtą wędkę z zaczepem i tam była ryba, a okazuje się, że jest na drugiej wędce ryba. No i ciągniemy sobie dalej.
Ty, ale to jest naprawdę dziwne.
Weźmy.
Bo tą rybę, co tutaj było na tym krzaku, no to przecież się nawet spławiła.
Tak.
A tutaj teraz nagle... Z...
Nie. A wiesz, co to było? Płynęła ryba z tamtym zestawem w pysku, zaczepiła o twój i ty je gdzieś tutaj, ty ją podniosłeś, ona się tu spławiła, a twój zestaw był daleko. A tutaj skąd się ryba wzięła, nie mam pojęcia. Żeśmy przełożyli dwa razy teraz.
No to w drugą stronę.
Tak musisz przełożyć. Dołem ty, dołem ty, ja górą. Jeszcze raz. Teraz może będzie dobrze. Nie wiem, nie wiem jak ona przepłynęła, czy górą, czy to... O, puściło. No coś jest, jakiś ciężar czuję.
No, no to to mówię, to tutaj w ogóle jest coś dziwnego się dzieje. Było branie na prawej, stamtąd ryba poszła tu. Poplątało się, chlupło. Odplątaliśmy, na tej wędce po prawej już nic nie było. Ściągam tą, co jest po lewej, która jest tam w trzcinach. Nie jest ryba. To jest...
Cuda się zdarzają, no niestety.
No.
O, jest, jest ryba, jaka wielka.
Dawaj do gotowania od razu. <laughs>
Zabiła się biedna.
Ja nie mogę.
Jest kolejna rybka i o tyle dziwne, że na prawą wędkę było branie, szła ryba, ale napotkaliśmy zaczep po drodze i odplątywaliśmy i niestety rybka się spięła. Podnoszę drugą wędkę, bo już ją troszeczkę ta pierwsza ryba ściągnęła, patrzę, a tu nagle opór, myślę, jest pewnie w zaczepie, ale a tu się okazuje, że jest rybka pełną, w pełnej krasie, siedem z plusem i miodzio.
Minęło trzydzieści sześć godzin, odkąd znajdujemy się nad wodą i tych ryb rzeczywiście zbyt dużo nie było. Nie było zbyt dużo ryb karpiowatych, tych, o które nam chodziło. Jednak dzień dniu nie jest równy, ale w końcu je wypracowaliśmy, mimo że początek wczorajszego dnia był, był, był dość dobry, bo Michał złowił od razu rybę, ja miałem dwie spinki. Do wieczora nie działo się zbyt wiele, później w nocy wpadły jeszcze dwie ryby, no i dzisiejszego dnia jedna. Dużo leszczy, dużo karasia, lin, wzdręga, czepiały się, zaczepiały o nasze haczyki, jednak to nie były ryby, o które nam chodziło.
Kończymy ten odcinek, ale nasza zasiadka się nie kończy. I zapraszamy Was na kolejny odcinek, który będzie zapewne za tydzień i będziemy kontynuować tą naszą wyprawę. Tym tematem przewodnim, jakim chcieliśmy Wam pokazać, było to, jak łowimy na metody. Ciężkie metody karpiowe. Jak przygotowujemy się do każdego łowiska, nawet do tego, jakbyśmy nie znali, procedura by wyglądała tak samo. Zaczynalibyśmy od drobnych przynęt, od mniejszych haków i stopniowo byśmy je zwiększali. Jeśli biorą nam drobne ryby na te zestawy, co mamy, to przy zwiększeniu numeracji możemy wyselekcjonować te mniejsze i czekać na te większe, wiedząc, że nasze zestawy są sprawne, w pełni gotowe do działania i nie odstraszają ryb, jeśli leżą tam na dnie. Widzimy się w każdą sobotę o godzinie szesnastej na kanale Giętka Wędka. Trzymajcie się, cześć!
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!